Witajcie, modelowe przedszkolaki. Jesteście? Jesteście gotowi na kolejne przygody kota Prota? Hmm. Wrzosowi nadstawcie ucha. Niebiescy macie swoje koty na kolanach? I żółci też? To słuchajcie, pamiętacie, że w drugiej części kot przytargał skrzynię do Hani i jej braciszka? I z tych skrzyni, pamiętacie, wyskoczyły, no tak, wyskoczyły dwie rzeczy. Okrutne psotniki, które zaczęły puszczać latawce w mieszkaniu. Narobiły ogromnego bałaganu. Aż wreszcie braciszek złapał je w siatkę na motyle i kotu też powiedział: kocie, uciekaj, bo mama wraca. No właśnie. Co się stało, gdy wróciła mama do domu? Bo kot jak to kot. Zabrał swoją skrzynię i poszedł. Pamiętacie? To było ostatnie zdjęcie. Ale w domu został okrutny bałagan. Posłuchajcie, co się stało dalej. No, poszedł sobie, rzekła rybka, wciąż jeszcze była wściekła. Ale jak posprzątamy? Słychać kroki już mamy. Bałagan jest tak szpetny, powszechny i kompletny, jednolity, masywny, tragiczny i przedziwny, że mu nie damy rady. Strach na mnie pada blady. Nagle kto to w drzwiach staje? Jak myślicie, mama? No nie, nie mama. No kto? Jak wam się zdaje? Tak, znów słynny Kot Prot, specjalista od psot. Wrócił i tak powiada. Co? Bałagan? Wypada zawsze sprzątać po sobie, zaraz zatem to zrobię. A przy tym wam pokażę, jak również wpoję wam ostatnią sztuczkę, którą obdarzeni kulturą, tacy jak ja, kuglarze, mają w repertuarze i którą ją, ja ją też mam. Popatrzcie. Już się domyślacie, co zrobi, prawda? Ja też. I tu sprzątania pracę zmienił nieomal w sport. Sprzątnął słój, suknię, gracę, kefir, latawce, tort, książki, donicę, tacę, wachlarz, młot, filiżankę, łódkę i czajnik z rybką. Tak nadzwyczajnie szybko, że w stan oszołomienia wprawił i mnie, i Hankę. A potem rzekł: do widzenia. Cylinder od niechcenia poprawił i znikł, jakby był duchem, a nie kotem.
Jak myślicie, dobrze się zachował? Hmm, no pewnie. Dosłownie chwilę potem, a może w tej samej chwili, w progu stanęła mama. Dobrze się ba- dobrze żeście się bawili? No, a co działo się w domu? Oboje po kryjomu z Hanką spojrzeliśmy po sobie i każde z myślą, co zrobię, czy powiem prawdę? Tak, zgoda, to najprostsza metoda. Ale to, co się zdarzyło, proste wcale nie było. Właśnie, gdy zdradzę mamie prawdę, powie, że kłamię, bo nie uwierzy mi mama, że to był kot Prot. A wy w podobnej chwili, jak byście postąpili? Hmm. No właśnie, zobaczcie, mama już wchodzi do domu, a dzieci zastanawiają się, czy mają jej powiedzieć, co tak naprawdę się zdarzyło. Hmm. Hania i jej braciszek powiedzieli chyba mamie prawdę, tak ja myślę, bo zawsze jest lepiej powiedzieć prawdę, co się działo. Ale czy mama uwierzyła? Jak myślicie? A kot? A kot gdzie się podziewa? Porozmawiajcie w domu z rodzicami, albo może porozmawiamy na naszym grupowym spotkaniu. Czy kot Prot jeszcze do, kiedyś wróci do Hani i do jej braciszka? Albo może zawita do waszego domu. Na dzisiaj to już koniec opowieści o kocie Procie i czekajcie na następną książkę. Do zobaczenia!